W lutym podczas sesji Rady Miejskiej radni wyrazili zgodę na zamianę budynków Ośrodka Profilaktyki Uzależnień na ten po byłej wojskowej Komendzie Uzupełnień. Budynek ośrodka wraz z przyległą działką zlokalizowany jest na ulicy Warszawskiej. Był własnością gminy i został przez rzeczoznawcę wyceniony na dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące. A budynek po byłej W K U zlokalizowany przy Radomskiej należał do osób prywatnych i wyceniono go na siedemset pięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych. Różnica w cenie została dopłacona gminie. Wszelkie sprawy prawne też już zostały uregulowane.
Zamiana ta nastąpiła w czerwcu aktem notarialnym, ale dano nam prolongatę na przeprowadzkę do trzydziestego września tego roku. Rozpoczęliśmy tam w tej chwili remont przygotowawczy, przystosowawczy do przeniesienia się.
Ośrodek Profilaktyki Uzależnień zajmuje część tego budynku. Trwa teraz adaptacja pomieszczeń na parterze i pierwszym piętrze. Remont obejmuje odnowienie ścian, podłóg, a także wymianę drzwi, ponieważ te pozostawione przez W K U miały szyfrowane zamki.
W części tej będzie ośrodek profilaktyki uzależnień, będą pomieszczenia dla zespołu interdyscyplinarnego, który jest przy ośrodku profilaktyki uzależnień, będą pomieszczenia dla Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Klub Abstynenta Cisza, jak również grupy samopomocowe, które działają przy naszym ośrodku, będą miały tam swoje pomieszczenia.
Grupy samopomocowe zajmą pomieszczenia na parterze.
Remontujemy im pomieszczenia na dole. No, trzeba tam troszeczkę powiększyć pomieszczenie, żeby grupy miały możliwość odbywania spotkań w większej ilości, ponieważ grupy te się z roku na rok powiększają. Czasami przychodzi, jak są jakieś inne uroczystości, około stu osób, więc to musi być duże, dosyć duże pomieszczenie.
W nowej siedzibie Ośrodek Profilaktyki Uzależnień rozpocznie swą działalność w październiku. Do tego momentu osoby potrzebujące wsparcia i pomocy mogą zgłaszać się na Warszawską czterdzieści siedem. Pełną ofertę ośrodka i telefony kontaktowe zainteresowani znajdą na stronie internetowej w w w kropka opu kozienice kropka e u.